Z tej strony Dawid, a dzisiaj sobie nagrywam odcinek z Stumble Guysa i od razu wam mówię, że dzisiaj jest z nami Kamil.
Siemanko, siemanko!
I widzowie, nie lajkujcie i nie subskrybujcie, od razu wam mówię, nie lajkujcie i nie subskrybujcie. Ja mówię prawdę, naprawdę, nie lajkujcie i nie subskrybujcie. Potrzebuję gemów, żeby grać turniej. Kamil, gramy turniej? Dobra. Nie wiem, widzowie, wiem, ale wiem, że jestem w turnieju. Nie wiem, widzowie, czy jestem z Kamilem i czy będę w grze z Kamilem.
Ale mi się w kolano walnęły.
No to super, Kamil. Nie no, nie wiem, chyba Kamil, nie będziemy razem.
Nie, jeszcze nie.
O!
Jesteś.
Ja nie wiedziałam, że ty jesteś kucharzem.
A ja nie wiem. Ja przez wiecznie zapomniałem. Ja chyba zostaję ciągle ostatni.
Nie, bo on się rozbija.
Trudno. Się rozjeżdżam. No właśnie banany!
Co jest? No, mnie tak samo. Naprawdę, widzowie, ja wam mówię prawdę. Nie lajkujcie i nie subskrybujcie. Znaczy, ja was nie zmuszam. Jak chcecie zalajkować, to lajkujcie, ale ja chcę, żeby po tym odcinku było 0 łapek w górę, tak? Możecie dawać łapki w dół. No naprawdę, możecie nawet ani jednej łapki nie zostawić. Będę z tego bardzo, widzowie, ja będę bardzo z tego ucieszony, jak zostawicie tutaj 0 łapek w górę. Lub w ogóle nie zostawicie. Więc nie zostawiajcie. A, i widzowie, jak zrobimy 30 warstw, nie zostawiacie łapki w górę.
Ja odpadam, to mówię, żeby nie zostawili łapy.
Żeby właśnie, bo jak teraz odpadniesz, to muszą zostawić łapkę w górę.
A, to nie.
A jak zrobimy 30 warstw, to nie zostawiają łapek w górę. Wiem, widzowie, że ja gadam jak robot normalnie. Ale
Ale ci leciałem, widziałeś to? Bim, bam, bum.
widzowie, czajcie to, że ja nie mam z tego skina kucharza. Widzowie, Kamil przed tym kontem Ruszt miał wiele innych kont.
Bam, bum.
Na jednym koncie się nazywał Paruwa 9, które bardzo szybko odinstalował. Na drugim koncie się nazywał jakoś tam. On miał, widzowie, Kamil miał 3 konta, zanim trafił na konto Ruszt. Czyli Kamil ma razem 4 konta. I widzowie, Kamil się nazywał najpierw Paruwa 9, potem jakoś tam.
2, 6, 0, 9.
A, dobra, najpierw Kamil się nazywał Paruwa 609. O shit.
Aj. Nie, widzowie, druga próba, żebyście nie zostawiali łapki w górę. A i widzowie, cała historia Kamila Stumble Guysa będzie u mnie jutro na kanale. Więc widzowie, wpadajcie jutro na 15. Widzowie, o 15 godzinie będzie odcinek cała prawda o Kamilu, o Kamilu Stumble Guysie koncie. Kamil będzie ze mną też, jakby, no, dobra. Zobaczycie, widzowie, jak to będzie zrobione. To będzie, widzowie, nagrywane tak jak Fortnite. Czyli chyba każdy z was wie, jak jest nagrywany Fortnite. Nad telefonem jest nagrywane, bo to nie, ja nie mam komputera, żeby nagrywać ekran. Nie wiem, widzowie, o której będzie ta cała prawda o Stumble Guysie Kamila, ale dobra, jutro najwyżej, na pewno jutro będzie. To na pewno, widzowie, wiemy, że jutro będzie. Uff, widzowie, a tak w ogóle to każdy z was chyba wie, jak jest nagrywany Fortnite. No normalnie telefonem, jakbyście normalnie kręcili filmik telefonem. No tak jak robicie zdjęcia telefonem, tak będzie nagrywany ten filmik. Cała prawda o Kamilu. Ja będę mówił tam różne poszczególne rzeczy i tam takie inne.
Ja nie gram.
Ej, ja też myślałam, że ty nie grasz taki skin.
Koniec. Widzisz, panda daje szczęście. Też spadek.
Ale szczęście, ja nie mogę.
No widzisz, jakie szczęście? Też spadek się z kokrzemika. Co ty zrobiłeś?
Ty, co jest to, co działa? Też i na tym.
Ale nie róbmy, bo przez to się skończy.
Ej, Kamil, robimy tego trika z nogą? Dawaj, podskakaj. Aj. Widzowie, zaraz zobaczycie tego trika. Kamil, dawaj. Dobra, nie ma. Dobra, skacz. No, a ja nie mogłem użyć nogi. O ja. Dobra, widzowie. A więc lecimy. Lecimy, widzowie, z tym koksem. Lecimy, lecimy. No, Kamil. Miało być to samo. Ty oszukańcu, mieliśmy być tymi samymi skinami.
Serio nie widzisz, że ja zmieniam skiny?
To mieliśmy być tymi samymi skinami.
Gram z botem.
Ta, z botem. No to już chyba ja. Bo ma zeza jak ja.
No wiesz,
<laughs> Obaj mamy zeza.
no.
Oj, co jest? Oj.
<laughs>
Ja muszę zacząć wydawać pieniądze na tego Stumble Guysa. Za mało pieniędzy wydaję na Stumble Guysa.
Bot jest ślepa.
Widzowie, ja naprawdę muszę wydać pieniądze na tego Stumble Guysa. Ja mam tylko piąchę i nogę. A ja potrzebuję więcej. Przytulanie potrzebuję banana. Starą, śliską nogę. Znaczy, no tą nową. Pum.
A ty nie masz nogi?
Mam. O kurde. Nie. Jakimś fartem zasejwowałem.
No, sejwowałam.
No zasejwowałem, co mi nie wierzysz.
No ty jesteś za bardzo bambikiem, żeby sejwować.
Ho, ho.
Ty grasz z botem.
Z botem, no ho, ho. Bot, który trzyma się do 18 warstwy. Dobra. Zobaczymy, kto wygra. Czy bot, czy jakiś koks planety Ziemi.
Wiesz, że boty to roboty?
No wiem.
Ja ci dopiero tylko powiedziałem, bo
A bot poza tym by nie znał tego triku.
to może znać, oglądał na YouTubie.
Co? Podobno boty to roboty.
No ale mogą oglądać na YouTubie. A? A? Zostało to?
Nie, nie zatkało akurat. Jakimś cudem tam zawołałam. Jak do tego doszło, nie wiem.
Zilusi.
Ty no.
Zilusi. Tutaj.
Boże, jakbyś mnie zepchnął. Zepchnął.
Czerwoną skórkę bardzo pasuje do tego kucharza.
A ty masz czerwoną czy czarną skórkę?
Czarną, ale no ten.
Ale czarna skórka to jest najbardziej spocona. Tam 31 warstw.
No.
Proszę, proszę, proszę.
Nie no.
Sejwujesz, sejwujesz.
Jest! Widzowie, nie zostawiacie łapki w górę, bo 31 warstw. Dobra, już nie ma szans, że zostawicie łapkę w górę. Ha! Nie zostawiacie łapki w górę, 33 warstwy. Nie zostawiacie łapki w górę, bo 33 warstwy.
Widzisz?
Bot, który sejwuje, wow.
No. Bo ty też umiem sejwować. Ja grałem z takim...
Jeszcze takiego bota to ja nie widziałam.
Ja grałem z botem, który na serio sejwował.
Od kiedy boty to sejwują? No właśnie chyba teraz grasz z tym botem, który sejwuje.
Chyba z moim gorszym.
Co? No to mnie akurat rozbawiło do łez. 40 warstw, ja nie mogę. Ty robimy 50 warstw?
Nie wiem. Jak damy radę, to może
Jak się uda? Nie no, 50 warstw to naprawdę nie jest wcale trudne.
pobijamy swój rekord.
No jasne, już mamy zaraz nawet pobity. Przed chwilą bot, teraz Dawid.
Lubię.
Dobra, już mamy rekord pobity.
Zrobisz.
Dobra, już mamy rekord pobity, Kamil. Ale robimy jak najwięcej.
Nie ma co się bać, ale i tak robimy 50 warstw.
Tak, ja bym...
50 warstw możemy już ugrać.
Może nie. Dobra, ja chcę zrobić 70 warstw. To jest moje marzenie.
50 warstw. Dawid, lecimy.
Ty, nie, no 50 warstw to teraz to już na pewno.
I tak nie ma co się bać, tylko trzeba się...
Na pewno teraz. Teraz to widzowie na pewno nie mogą zostawić łapki w górę, prawda, Kamil?
No.
No. Teraz już jest widzowie zakaz łapki w górę.
Kurde, no oni chcą, żebyśmy odpadli, nie?
Tak.
Dobrze, że to są z warstwami, nie?
Ej, ja widzę i ja lubię moich widzów. Dziękuję widzowie, że nie zostawiacie łapek w górę.
Ale by mnie tu odepchnęło.
Ty, no 54 warstwy.
60 warstw.
Ty, no nie no. My musimy zrobić 70 warstw.
Musimy a może są klocki, o których my nie wiedzieliśmy?
Nie wierzę w to.
Ja też, ale może są. Dobra, zobaczymy jakieś 60 warstw.
Kamil, chodź. Dobra, ty masz u siebie.
Dobra, 60 warstw. Nie ma szans, że
Co jest?
Nie, no nie można teraz.
Nie daj. 60. Robię screena.
I jeszcze szczególnie na takich...
Ja robię screena.
Też zrobiłem zdjęcie. No już, no nie mogę się... Zasejwowałam.
Nie!
No nie, dobra, dobrze, że zrobiłem screena. Nie no, ale 62 warstwy. 62 warstwy.
Ty chociaż 60 was.
Nie no, widzowie, robimy jeszcze raz 70. Tym razem.
Dobrze, że się nie wkurzyli, bo masz ryb.
Tak, ale widzowie, teraz zrobimy 70 warstw.
Czekaj.
Nie no, widzowie, co ja teraz z Kamilem odwaliłem. OMG, te screeny mi się długo robią.
Jesteśmy najlepsi na świecie.
Widzowie, te screeny mi się długo, długo robią. Więc widzowie, ja wam nic na to nie poradzę.
Ja prawie zasejwowałem.
A ja zasejwowałem raz.
Ale lasery mnie zepchnęły, kolce mnie.
A ja zasejwowałem raz i no i kurczę. Ej nie, to była jedna z naszych lepszych gier. Robimy, Kamil, drugi raz to samo.
Ale to nie odpadaj, nie odpadaj.
Nie, nie, nie odpadamy. Ja nawet nie mam zamiaru.
Wystraszyłem się, że mam czarną skórkę. Bo z tyłu kucharza mam... Ej, nie zaczynamy.
A, no tak.
Ja sobie jeden raz i ty...
O nie, dwie warstwy zrobiliśmy.
Nie mogę się ruszać.
Ta, ty trollu walony.
Nie podcinamy się.
Ale widzowie, nie no, to co ja odwaliłem i Kamil na tym Block Dashu Endlessie 70 warstw. Widzowie, epickie lub lepsze. Dobra, niech będzie legenda. Legenda coś oddaje przynajmniej. Lub wyjątkowe, jak zawsze coś. No nie, jak zawsze. Dobra, widzowie, gramy. Ale widzowie, zostawcie łapkę w górę. Naprawdę 62.
Powiedzieli, żeby nie zostawiać.
A, nie, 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 widzowie, nie zostawiajcie łapki w górę. Tak, Kamil jest mądry. Nie zostawiajcie łapki w górę. Ale widzowie, 62 warstwy to jest już coś. Serio.
Podaję teraz od tego.
<laughs> O, dobra, widzowie, teraz to robimy rekord.
Jestem szeryf.
Nie wiem, co to za bambik ze mną gra.
Mi Podoba się.
Dobra, widzowie. Widzowie, ja przepraszam za to, że tak szybko odpadłem. Ale to, co my zrobiliśmy z Kamilem na Blockdashu, to przebija wszystko, prawda, Kamil? No. Widzowie, napiszcie teraz w Widzowie, możecie napisać w komentarzach, z kim mam zrobić, kogo zna Akinator.
Balon. Dostaliśmy? O!
Widzowie, napiszcie mi w komentarzach, kogo, na przykład, kogo zna ten Akinator.
Miałem
Możemy sprawdzić, widzowie.
na to
Czy Akinator zna Kyliana Mbappé? Oto jest pytanie.
Chyba każdy mapę.
No i szczególnie Akinator. O Boże. Ty, to ja to jestem jakiś majster.
No co jest?
Co jest? Widzowie, gramy Lavalanda.
Mogę przełamać? Pokazać?
A nie, i Kamil nie pokazuje. Kamil, widzowie, gramy Lavalanda i Kamil będzie ze mną chodził, żeby się nie spychnął w jakieś miejsce losowe. Dobra, Kamil, chodzisz za mną, ok?
Dobre, tu.
A jak już będzie się to zatapiało, Kamil, a jak to już się będzie ten zatapiało w tej lawie, to skacz gdzie chcesz, ok?
Pa, tu się zalapało.
Byle nie do lawy. Widzowie, jakby coś to ta oto górka się ten... Już jej nie będzie później, zobaczcie, bo ona to normalnie tonie. O, zobaczcie widzowie, zaraz tej górki nie będzie. Tam jest, widzowie, ta górka chyba. Co ty robisz? Co ty robisz? Tak, lecz. Boję się ciebie, ty agresywny jesteś. Kotek niby taki grzeczny, ja nie mogę. Nie no, Kamil, ale nie spychajmy się, no. Kultury. Boże. Czemu? Kilianowsko.
Okej. Ja nie mogę. Dobra, widzowie, teraz będę, widzowie, tylko sejwował challenge. Dopóki jak nie zasejwuję, to koniec odcinka. A muszę tylko sejwować, więc widzowie, będzie ciężko. Ile będę sejwował, tyle będzie trwał odcinek. No nie, chyba sobie żart robisz.
Ej,
No właśnie widzę. Idealnie strzela. Super. Ja! Dobra, widzowie, pa.